Co to jest ziarniniak obrączkowaty? Ziarniniak obrączkowaty, granuloma annulare, to łagodna, przewlekła choroba ziarniniakowa skóry o nieznanej etiologii. Opisywano w literaturze przypadki współistnienia ziarniniaka obrączkowatego z urazem, chorobami nowotworowymi lub infekcjami wirusowymi. Może pojawić się również po ukąszeniach, NP, owadów. Ponadto w około 12% przypadków może współwystępować z cukrzycą. Jak często występuje ziarniniak obrączkowaty? Ziarniniak obrączkowaty to choroba ludzi młodych. Pojedyncze ogniska chorobowe często dotyczą dzieci, natomiast rozsiane postacie występują u młodych dorosłych, ze znaczną przewagą u kobiet. Jakie są objawy ziarniniaka obrączkowatego? Zmiany skórne w ziarniniaku obrączkowatym mają charakter grudek i guzków o gładkiej powierzchni koloru skóry lub lekko sinego, o obrączkowatym układzie. Wykwity występują głównie na grzbietach rąk lub stóp. Możliwe jest również inne umiejscowienie zmian. Wyróżnia się kilka typów ziarniniaka obrączkowatego: postać rumieniową, blaszkową, podskórną, perforującą, rozsianą. Może wystąpić związek między ziarniniakiem obrączkowatym a pośrednim stadium zapalenia błony naczyniowej oka z postępującym zapaleniem naczyń siatkówki. U takich pacjentów wskazana jest konsultacja okulistyczna. Robić w przypadku pojawienia się zmian wskazujących na ziarniniaka obrączkowatego. W przypadku pojawienia się objawów wskazujących na ziarniniaka obrączkowatego należy zgłosić się do lekarza POZ lub dermatologa. W jaki sposób lekarz rozpoznaje ziarniniaka obrączkowatego? Obraz kliniczny zmian chorobowych w ziarniniaku obrączkowatym jest typowy dla tej jednostki chorobowej, w wątpliwych przypadkach wskazana jest biopsja zmian skórnych. Jakie są metody leczenia ziarniniaka obrączkowatego? W przypadku pojedynczych zmian o charakterze ziarniniaka obrączkowatego najlepsze efekty uzyskuje się, stosując terapię miejscową. Leczenie ogólne stosowane jest w przypadkach rozsianych lub niereagujących na dotychczasowe leczenie miejscowe. Leczenie miejscowe polega na stosowaniu silnych glikokortykosteroidów pod opatrunkiem okluzyjnym lub podawanych we wstrzyknięciu do ogniska chorobowego. W leczeniu ogólnym stosuje się glikokortykosteroidy, cyklosporynę, leki przeciwmalaryczne.
Krioterapia za pomocą płynnego azotu lub chlorku etylu także przynosi dobry efekt terapeutyczny. Co zrobić, aby zmniejszyć ryzyko zachorowania na ziarniniaka obrączkowatego? Nie ma działań profilaktycznych, które chronią przed rozwojem ziarniniaka obrączkowatego.